Wesołych świąt!
Wesołych świąt, wesołego poniedziałku.
Lanego poniedziałku. Mamy nadzieję, że już chodzicie oblani.
Mokrzy.
<laughs>
<laughs> Oblani, oblani. Kochani, na lany poniedziałek świąteczny.
Oczywiście.
Zobaczcie, takie oto zdrapunie. Dawno u nas nie było zdrapkowego milionera.
Mhm.
Wzięliśmy sobie gorączkę złota, naszą ulubienicę, jedną z ulubienic, którego odczarowaliśmy, ale postanowiliśmy go tutaj pokazać znowu.
Bo nas kocha ta zdrapka. I naszego uparciuszka, co nam dał raz.
No i pisaneczki oczywiście.
No, oczywiście.
Są święta, pisanka musi być.
Oczywiście.
Pisanka musi być. To co? Też zaczniemy sobie od pisanki, czy teraz jakoś...
No, od pisanki.
Czy zakończymy pisankami może teraz, co?
No to zacznij jedną, a zakończ ostatnią.
O, dobra. No
No, zróbmy tak.
i się dogadali. Zaczęliśmy pisaneczką, skończymy. Kochani, jedziemy, szukamy trzech takich samych symboli tutaj. Zobaczymy, co nam pokażą te pisaneczki. Na razie mamy różne. Szukamy trzech takich samych.
Mhm.
Ja pamiętam na premierze, jak babcia miała cała zdrapka.
Babcia tu miała całą zdrapkę, no.
Wszystko jej się zgadzało. 5 dych chyba w jednej trafiła. To jest na naszym szorcie. Może tego shorta odświeżymy, wrzucimy go w polecanym na końcu filmów, to sobie zobaczycie. Co to był za short? My to z sąsiadem byliśmy, to myśleliśmy, że główna wygrana już padła.
<laughs>
<laughs> Dobra, na razie zobaczcie, różnie, różnie.
Różne
Tulipanki. No i co? Czy gdzieś były chociaż po dwa? Tak, o, były dwa tulipanki, dwa koszyczki i dwa dzwoneczki.
były. No dobra. I bonus, bonus.
No niestety, tak, jeszcze bonus, ale w bonusie garniec.
Garniec.
Bonus nas nie lubi. Trzy różne, kochani, więc pisanka pierwsza na boczek. Teraz weźmiemy sobie naszego kochanego tutaj uparciuszka, naszą kopalnię rubinów.
Oj tak.
Mamy nadzieję, że ona nas już lube.
Szukamy rubinka i skrzyni. Lubelowe.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> No to dawaj.
No to jedziemy. Garniec. Kochani, zaczynamy garniec.
Mhm. Pierścionek.
Pierścionek.
Bank.
Bank.
Koniczynka.
Koniczynka. Korale.
Korale.
No te symbole dobrze znamy tu już.
Plik.
Znowu garniec. Oj, oj, oj. Kolejny pierścioneczek.
Księżyc.
Księżyc.
Klucz.
Klucz. Jest, kochani, rubinek.
<gasps> Mamy rubinka, jak pięknie.
Nasz kochany, tu serduszko dla rubinka. <laughs> Pięknie. Cieszymy się, że się odczarowała i nam już tutaj pomaga tutaj drapać ładne zdrapeczki, kochana nasza.
Tak. Tak.
Plik. Nie, znaczy plik, portfel, nie plik.
Portfel. No skrzynię jakbyś miał jeszcze, to by było super duo.
Aj, to by było, to by było, kochani. Monety, zobaczcie, jedne po drugimi monety. No, no, no.
Plik,
Plik.
korale, korona
Korale. Koronka i ostatni.
i koronka.
Zobacz, co to za zdrapunia tak.
No dobrze, sprawdźmy, co mamy.
No zobaczmy, no zobaczmy. Co, od przodu czy od tyłu chcesz? Jak ty tutaj...
Jak ty wolisz?
To jedziemy tu od końca, bo jak będzie taka długa wygrana, to <laughs> wiesz... To zobaczymy, kochani.
<laughs>
Oj, coś daleko nie ma.
O!
Coś daleko nie ma. Oj, kurczy nam się to... O, jest, czekaj. W złotówkach nam dali, nie dali nam w euro.
Dobra. Jest dyszka, zwrocik, no super.
I dali nam zwrocik. No, kochani, no dziękujemy. Serduszko dla niej.
Tak jest.
<laughs> Jest dyszka. Gdzie są kontrolne jeszcze może? S, S, S. S, S, S.
S, S, S.
Gdzie te S? Jest tutaj.
No i dobrze.
Gdzieś te trzecie się tutaj nam schowało.
No jest tam, gdzieś tam, dawaj.
O, już! Nie da mi podrapać, nie da się pobawić tą zdrapką.
Dawaj.
Dobra. Pięknie było. A teraz będzie jeszcze lepiej, bo teraz gorączka złota, nasz tutaj faworyt.
Ach, teraz gorączka złota i co? Monetka i garniec, tak.
Nasza ulubiona. Szukamy monetki, szukamy garnca. I jedziemy. Taka piękna, czarna złota.
Jedziemy.
Ajajaj, kufer. Tam by się przydał kufer, nie?
Oj.
W rubinkach. Autko.
Autko.
Dobra, perfumki.
Korona.
Korona, ale sypię tymi koronami dzisiaj w zdrapkach. Wiśnie.
Wiśnie.
Szpilki.
Mhm.
Zegar.
Zegar.
Robimy wam pobudkę w lany poniedziałek, kochani. Z zegarem.
Kwiatek. <laughs> Tak.
<laughs> Prezent.
Prezent. No zając coś tam przyniósł.
No, no, no. Może coś tutaj i zdrapunia pokaże.
O, podkowa.
Podkowa. Pierścionek. O, tulipanki.
Tulipan. Biedronka.
No ładnie, ale nie mamy jeszcze symbolu, który tu wygrywa.
O, no proszę!
O, rubinek!
Tylko nie w tej zdrapce.
Nie w tej zdrapuni, ale i tam był, tam był. Róża. No, dwa ostatnie. Słoneczko i niestety.
I klucz!
A chodź z ciekawości zobaczymy, co ten rubin tutaj by miał, co?
No, zobacz.
Chodźcie, zobaczymy. O, tu by miał dwie dyszki, no ale niestety rubin w tej nie wygrywa. Mamy różne. No tym razem się nie udało, kochani. Na razie odkładamy na bok. To co? Zdrapkowy milioner. No tu zobaczcie, ile tu jest tych szans na wygraną.
No, tak. No tu masz plik, garniec, safe.
Ojejku, jak dużo, jak dużo.
Bo tak, garniec razy 2, safe razy 5.
Ajajaj, a zdrapka z numerem 13. No.
A plik, no to wygrywająca.
A plik wygrywa. No to lecimy, kochani.
Zdrapka 13, no dawaj.
Tak, zobaczmy. Dawno jej nie drapaliśmy.
Pamiętaj, plik, garniec i safe.
I krzyczymy wtedy.
Tak jest.
<laughs> O, masz, zobacz, jak owocówkami zaczęło tutaj ładnie. Ojejku, cytryna.
Oj, oj, oj.
Kapeluszek, no. Palma. Jedziemy dalej. Biedroneczka.
Mhm. Serduszko dla was.
Serduszko, kochani, dla Was w te święta serduszko. Dziękujemy za komentarze.
Za subiki.
Tak, pięknie, jest fajnie.
Chmura, no ale postaraj się, postaraj się, no.
Zegar chmurki. Staramy się, kochani, wszyscy trzymają kciuki. Zobacz, trefl. Dzwonek. Winogronko. Krem.
Krem.
O, czasem jest balsam, teraz krem dali.
Okulary.
Okularki. No, gdzie te nasze symbole? Czy będą? Mamy nadzieję, mamy taką nadzieję.
No muszą być.
Kawunia.
Kwiatek.
Kwiatek.
Pik.
Pik, kochani, pik i cztery symbole.
Mhm. Karo.
Karo.
Narty.
Narty, dwa ostatnie.
Ananas i gwiazda, i pusta.
Ananas i gwiazdka, kochani. Akurat pustaczek w tym zdrapkowym milionerze.
O, zobacz. FHJ.
FHJ różne, zdrapkowego na bok. I kończymy, kochani, odcineczek ostatnią pisaneczką.
Pisaneczką.
Mieliśmy dwie, teraz pisaneczka z numerem 44 i szukamy trzech takich samych. Tu już zobaczcie, w grze numer 1 pusto. Tutaj pusto będzie.
Pusto.
Dzwonuś i tofi. Jabłko. Oj, zajączek.
Tak.
Jabłko i kurczaczek. No, no, no. A gdzie są trzy takie same symbole? No w grze numer 6 nie będzie i niestety, kochani, wiem, tu jeszcze tylko tak kontrolnie, chodźcie, zobaczymy.
No chyba nie ma. I nie ma. A jeszcze bonus.
Zobaczcie, były dwa mazurki, tofi dwa były. No, staraliśmy się, ale zobaczymy bonusik.
Może będzie motylek.
Może się pokaże ten motylek, może go odczarujemy. No serduszko, kochani, no te święta serduszko dla naszych widzów kochanych.
Serduszko dla was, kochani.
No my w dzisiejszym odcineczku świątecznym tylko nas, rubiny nas nie zawiodły.
Mamy Rubinka, zobacz, nasz uparciuch nas nie zawiódł.
Nie zawiódł. Jest malutki zwrocik na pomnożenie, no cieszymy się bardzo.
Tak jest.
Kochani, dla was buziaczki.
Pozdrawiamy cieplutko.
Jutro trzeba iść do pracy, chyba że ktoś ma wolne lub urlop.
O, oczywiście. No my nie mamy.
My nie mamy. My będziemy pracować, kochani, ale jeszcze się cieszymy dzisiejszym dniem.
Tak jest.
Dla was tak jest.
Odpoczywajcie, relaksujcie się. Zapraszamy na odcinki. Buziaczki, pa.
Buziaczki, pa pa.